To jest przygoda Spajkiego. Jak nauczy was, jak się bawić jako pies. Cześć, to jest odcinek, jak się bawić jako piesiu. Jestem piesiu i tak się trzeba bawić. I lub gryźć swój ogonek. Jak wam dokucza ogonek, o tak? Ły, ły, ły. To po prostu gryziecie ogonek. Ogon. Gryziecie ogonek. Au, au, au. To było dobre. A teraz później nauczę was przechodzić po tym jako piesiu. Bo pan chyba nie umie. Albo chyba ja. Spajki, pora nauczyć naszych widzów, jak przechodzić przez to coś. Przez to coś. Dobra, wchodzę tu. Ale tu, to nie bój się, tam jest idealnie. Nie wiem, końcówka. O, i macie Spajki w środku. I tak się przechodzi jako piesek przez to. Więc jestem dobry. Ale jak tu wejść, to ja nie umiem. Może się kiedyś nauczę. Chcecie też drugą vlogu, jak się da nauczyć, jak się bawić? Lub jak na rzeczy. Jak wyjść na spacer. Jako piesek. Więc wbijajcie na mój odcinek. Niedługo. Zależy. O! O, jaki ładny kapeć. Dobra, to jest koniec odcinka. Cześć! Pa! Ui, wu, fu, fu!